Witam bardzo wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku serii Szybcy i Wściekli. Teraz będę musiał nadrobić z tymi odcinkami, bo na pulpicie mam chyba z 20 powtórek właśnie do Szybkich i Wściekłych. To są powtórki z patcha 9.9, więc niestety nie widać modów, ale ja wiem dokładnie, jakie wyniki tu gracze wykonali, więc będę informował. W tym odcinku zobaczycie trzy czołgi ciężkie, wysokotierowe. Na początku brytyjski Conqueror, czołg ciężki 9 poziomu. Później zobaczycie obiekt 260, czyli końcówka misji osobistych, czołg trudny do zdobycia, ale zobaczycie, czy potrafi szybko zrobić dobry wynik. No i na końcu zobaczycie wściekły atak plutonu esetek. Na początku Tundra, Zenden Skill PvP pokazuje właśnie możliwości tego czołgu. Oczywiście jako czołg ciężki to pojechał na linię 1 próbować zdobyć tą flankę. Ten czołg w ogóle charakteryzuje się bardzo dobrym działem i mobilnością. Taki uniwersalny czołg ciężki, nadający się do wszystkiego. No i pierwsze obrażenia, wyjechał tutaj E75. ST zasłonił, więc trzeba celować we włas dowódcy, ale oczywiście to działo jest na tyle dobre, jak widzicie, 259 penetracji to wystarcza. Penetracja jest wyższa niż niektóre dziesiątotierowe czołgi ciężkie. I teraz Panterka 8.8, oczywiście tutaj nawet nie trzeba przymierzać, pancerz tego czołgu jest na tyle miękki, że spokojnie Conqueror penetruje. No tutaj tak dziwnie, ostrożnie trochę nawet się wycofuje. Jak wiadomo, Panterka może mieć problem, chociaż jednak Conqueror nie ma tego pancerza zbyt mocnego. Tu artyleria się pokazała, strzeliła w górkę, no i została zniszczona. No i teraz Panterka, ready to fire i zniszczony drugi czołg. Brnie do przodu kolega na Conquerorze, ale tak naprawdę druga flanka została zdobyta przez przeciwników. Widzicie, nawet tam czołgi ciężkie pojechały, medy, light i w tej chwili atakują całą flankę i bitwa wygląda w zasadzie na porażkę. Zobaczymy, czy w szybki sposób da radę kolega na Conquerorze obrócić właśnie tą sytuację. Tu jak widać trochę głupie zachowanie niszczyciela czołgów, który no już nie ma żadnych szans.
Celuje, celuje, ale nie zdąża i zostaje zniszczony. Czwarty kill właśnie wykonany przez Conquerora. No i teraz co? Popełniają trochę przeciwnicy błąd, bo sobie myślą, a 6 do 8, wygrana bitwa, jedziemy zabić kill all, na pewno ktoś tam napisał, no i pojechali. Jak widać, czołgi pojechały na flankę, na linię 1. Bez sensu, w zasadzie mogliby wygrać tą bitwę, gdyby skapowali bazę. Nie zdążyłby kolega właśnie na Conquerorze wrócić, a tak to bez żadnego problemu. Już jest tak blisko kapa, że nawet teraz właśnie kapnęli się, kurde, no trzeba było kapować, trzeba było kapować. Oczywiście już za późno, jak widać czołgi ciężkie wracają na kapa. AMX 50-120, szybki czołg, więc wrócił na kapa, ale no za późno, za późno. Już jak widać Conqueror nie tylko ma dobre działo, nie tylko jest mobilny, ale też pancerz ma w porządku. Widać, wytrzymuje strzały wrogich pojazdów tieru 9. No i już siódmy zniszczony czołg. W ogóle w tej bitwie kolega zrobił bardzo dobry exp, prawie 1600 bazowego expa i ponad 6000 obrażeń. Teraz AMX ucieka, bo przeładowuje pesteczki, oczywiście bez żadnych szans, bo Conqueror jest przecież mobilną bestią. Na początku typa 59, ósmy zniszczony czołg. Tutaj dziwna pozycja AMX-a. Kolega chciał gąski jeszcze zdjąć, ale się nie udało. Jak widać, AMX nie potrafi spenetrować pancerza. No i w zasadzie bitwa w 5 minut. Bardzo dobra w wykonaniu kolegi na Conquerorze. Medal Ridleya Watersa, stalowa ściana, as pancerny i tak dalej, i tak dalej. W kolejnej bitwie widzicie czołg Obiekt 260, czyli czołg w misjach osobistych, najtrudniejsze misje, ale koledze KND udało się zdobyć chyba około 1000 osób tylko w Europie mają ten czołg. Jak widać, jest on bardzo, bardzo mobilny. Met 121 przyjechał w tym samym czasie, co właśnie KND w obiekcie 260. No i oczywiście pancerz dobry, chociaż mały ich spoty. Cyferkowo ten pancerz wygląda niesamowicie. Przód wieży 350 i tak dalej, i tak dalej. Po prostu cyferkowo to ten czołg Myślałem, że to będzie po prostu najlepszy czołg wśród dziesiątych tierów. Niestety tak nie jest. Posiada on spore weak spoty i gracze, którzy wiedzą, jak przebijać jego pancerz, nie mają żadnych problemów. W Plutonie wraz z myszką z Winu 4 KND jedzie. No i brnie do przodu bez zatrzymania. Już pierwszy czołg zniszczony. Oczywiście ten strzał trochę taki dziwaczny, no ale trudno. Oczywiście obawia się kolega tego, że przypuszczalnie gdzieś tam z tyłu what the fuck się czai. Tutaj LTTB dziwnie zjechał, chyba chciał popatrzeć, jak wygląda obiekt 260. No po prostu głupie zachowanie, no ale myszka pokarała tego lighta. No i KND dalej brnie do przodu. Oczywiście wieża ST jest bardzo trudna. ST1 do penetracji, więc nie udało się spenetrować tego pancerza. Tutaj mamy Panterkę 2.
Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен.
Jak widać, nie ma szans. Nie wie, jak spenetrować ten gruby pancerz. No i oczywiście zaraz zakończy swoje życie w grze. Jeżeli chodzi o działo obiekta 260, tutaj mamy penetrację 260, czyli lepsza penetracja niż w IS-7 i obrażenia 440, czyli takie, jakie ma IS-4, z jeszcze lepszą szybkostrzelnością. Czyli, tak jak mówię, cyferkowo ten czołg wygląda niesamowicie, ale niestety prawda jest taka, że tak dobrze nie jest. No już drugi zniszczony czołg, KND jedzie dalej. Wśród dziesiątych tierów czołgów ciężkich tylko AMX-50B dorównuje mobilności temu czołgowi. Tam mamy jeszcze jednego LTTB. No i już objechał KND całą stronę i flankuje czołgi ciężkie wraz właśnie tutaj z kolegą z Plutonu, myszką. LTTB tutaj czai się za kamyczkiem, oczywiście bez żadnych szans. Nie ucieknie. Zobaczcie, co robi Conqueror. Conqueror, widząc, jaka jest sytuacja, po prostu postanawia wskoczyć do wody. Szkoda, że takie zachowania nie są karalne. Co mu zależało, czy zginąć w wodzie, czy zginąć w walce. No, takie tchórzostwo.
Oczywiście zniesmaczony był zapewne sytuacją swojej drużyny, która jak widać nic nie potrafi zrobić, a Pluton, myszka plus KND całą flankę rozwalili i teraz już kończą ostatnie czołgi. 4 minuty bitwy. Jeżeli chodzi o wynik, to tutaj oczywiście as pancerny, prawie 1300 bazowego expa oraz 6000 obrażeń. Oczywiście tego nie widzicie, niestety nie mam zainstalowanych modów. Czwarty zniszczony czołg. No i teraz esetka w dupeczkę. Zniszczony piąty i ostatni czołg. No nie będzie niestety specjalisty, ponieważ go ukradną fraga. Zobaczymy. Tak jest, ktoś niestety ukradł mu fraga. I na koniec, moim zdaniem, najciekawsza powtórka wśród czołgów ciężkich, jeżeli chodzi o Szybcy i Wściekli, Pluton Esetek. Gracz, patrzymy się oczami teraz gracza, zielony XD, ale tak naprawdę cała ta trójka zrobiła prawie równiutki wynik. Bardzo dobre bitwy wszystkich trzech graczy Plutonu, Alex, Orkan i Zielony. Zobaczcie, jaki mieli plan na tą bitwę. Jest to mapa Step. No i co zaplanowali? Zero kampienia. Jedziemy przez środek. Mamy trzy działa, zakładamy golda. It will be funny, napisał Alex. I nie ma artylerii, więc postanowili po prostu strollować przeciwników, jadąc po prostu na nich ostro, bez żadnego kampienia. Zobaczycie za chwilę Yolo Poland <laughs> AMX-30B napisał, czyli wiedział, że to są dobrzy gracze z Polski, chcą się dobrze bawić na esetkach. No i zobaczymy pierwsze pojazdy wyświetlone. Tu z drugiej strony mamy Mausa oraz esetkę. <laughs> Ale jak widać, esetka już ma ponad 2000 HP w plecy. Trzy strzały trafione, wszystkie z penetracją, przeładowanie magazynku, no i już zniszczony czołg. Oczywiście Maus ma pancerz mocny, ale policzki Mausa są bez problemu do spenetrowania, a esetka oczywiście ma słabą penetrację na zwykłym pocisku, ale na goldzie, jak widzicie, jest to penetracja 334, ale oczywiście trzeba uważać, strzelając z tych pocisków nie w gąski, nie w pancerze wielowarstwowe, tylko i wyłącznie w pancerze. Tak, Maus ma pancerz wieży, głównie tam właśnie tym pociskiem należy strzelać. No jak widać, bez problemu wchodzi. Już 4 do 1, środek załatwiony. Maus jeszcze ma troszkę HP. Jak widać, esetki również kontują wieżę. Tak należy właśnie robić, ponieważ te boczki są miękkie, znaczy miękkie, są twarde, ale oczywiście łatwe do penetracji i należy, grając właśnie tymi czołgami w czasie oczekiwania na strzał, kontować tą wieżę. No i zrobili środek, jadą dalej. Tylko pytanie, czy uda im się zrobić braterstwo broni, czyli po 3 kile. Na razie jest 2-2-1, ale zaraz zobaczycie, jak to się skończy. Tu lajcik ucieka. Kolega w zasadzie mógł się nim nie zainteresować, ale miał nadzieję, że w niego trafi. Zobaczymy, czy się uda. Przymierza, przymierza. No niestety, niestety za szybki ten lajcik. A tak to by zniszczył ten czołg, ale zniszczył go Alexo, który potrzebował drugiego killa, aby mieli wszyscy po 3 kile. Trzeci kill już Orkana. Wszyscy w grupie jadą, więc żaden im nie podskoczy. No i teraz ostatnie 3 czołgi pozostały. Bitwa, jak widać, dopiero 3,5 minuty i załatwiona. Dwa ostatnie czołgi. I teraz pytanie, czy uda im się właśnie zrobić medal? Zaraz zobaczymy. Na szczęście jeszcze mają sporo HP. Jest tam AMX 50-120 oraz IS-7. No i Alex załatwił AMX-a. Poczekał, aż pierwszy strzał odda drugi kolega. No i teraz zobaczymy. IS-7, Gold załadowany. I jest na hitach. Koledzy nie strzelają. Czekają. Strzał. Jest. Udało się. Bitwa bardzo ładna, bardzo szybka. 4 minuty. Esetki pokazały klasę w Plutonie. No i to wszystko. Dziękuję za uwagę. Trzymajcie się i do zobaczenia.